I can't.
Cześć i czołem, to ja Vendetta V trzydzieści cztery i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Farheneit.
Got wink of sleep all night.
Dziś zaczniemy rozdział Policyjna robota. Jak widzicie, jest on poświęcony postaci Carli Valenti i Tylera Milesa.
What it is.
Jak na razie widzimy Carlę i... Nie, nie możemy się zmienić Lukasa.
Ah, Carla. How you doing today?
Hi, Doug.
Boże.
Not too bad. Is Tyler here yet?
Znowu to głupie paplanie.
No, not that at all.
Ja to już nagrywam drugi raz. Ale sądząc z jego wypowiedzi powiedział, że Tylera nie ma. Tak, wiem gdzie jest. Niestety. Będzie nas czekać długi rozdział. Dobra, idziemy.
Hi, Carla. How are you?
Uch. Dobra, idziemy do gabinetu. Omijamy tego dziwnie ubranego rudego gościa. Nie kamery. No właśnie tego.
Hey, Carl, can you tell your boss I pay back that hundred bucks he owes me?
Myślałem, że do mnie nie zagada.
I've been waiting six months for it now.
Gość tylko zestresuje.
Can't help you there, Jeffrey. Talk to him about it.
He's been avoiding me like the plague. Plus, you know, you're the only one he listens to.
Catch you later, Jeffrey.
Boże, jak go nienawidzę.
Hi, Carla.
Z chęcią bym wziął pistolet i go zastrzelił.
Oh, Carla, I got some results back on the tests we did for that restaurant murder.
Powie, że zrobił testy z rzeczami znalezionymi w restauracji.
Great. As soon as Tyler gets here, I'll come and see you.
Okay, I'll be at my desk all morning.
No, cześć, Tyler. Tyler? Tylera nie ma, no ładnie.
Tyler is still not here. I'd better try to give him a ring.
W gabinecie można znaleźć różne zabawne przypowieści jojo, czego nie zrobimy, bo zależy mi, żeby jak najszybciej skończyć rozdział, który jest zbytnio nudny. Nie, to nic ciekawego, każdy z was widział zabawę z jojo. Ja chcę sprawdzić komputer. O! Valium. Mm, dobra, nie. Nie wiem, co to jest Valium. To mi... Ona powie, że nie mógł przyjść, a bez tytułu.
It's all happened before. Kirsten. What's that supposed to mean?
Tak. Bormy się na Nowego Jorku, więcej śniegu. Dzisiaj końcu ultimatum. Co mamy w szufladzie? Mm. O! Warto to zbierać. Dobra. Zadzwonimy po tego lenia. Mm-hmm. Ktoś jeszcze nie wstał? Boże. Uczniowie stają do szkoły o szóstej rano, a tu jest u nich chyba dziewiąta.
You know what time it is? Get a move on. The waitress is coming this morning to flesh out the composite on the killer.
I'm on my way.
A mama way. Mm-hmm, mm-hmm. Aj. Cud miód. Stare, dobre, klasyczne piosenki. I'm on my way. Tylera? Dobra, wstań. Napij się wody. Dobra, możemy się teraz zmienić w Tylera, ale najpierw napij się wody. Odstresuj się. Tak, za pierwszym razem nie wiem, o co chodziło z tym, że to zdarzyło się już wcześniej. Gdyż jak widzicie, mówiłem to już, nie przeszedłem całej gry. Skończyłem na, rozdzia- na którymś tam rozdziale.
Let's stay a little longer.
Mm, sorry, babe, but I really gotta go.
Nie, zawsze zapominam jej imienia.
Okay, I'll grab a shower, get dressed, and then I'm out of here.
Zawsze się gubię w jego mieszkaniu. Ale tu ja już będę porównywać yy, yy, Carle Valenti do Tylera Milesa. O, widzicie? Jak go uspokoiłem. Mogę zmienić... A. Gra Quantic Dream Studio. Coś chciałem wam powiedzieć na temat tego studia. W ogóle bardzo mało mówię o, w ogóle o grach, tylko o, tu był bonus, nigdy go nie znalazłem. No to proszę, jakiś przypadek. Nigdy tej... A nie, na czym to jest to? A, nigdy nie wspominam o tych studiach. Że te studi... o tym, jakie... co takiego wybitnego stworzyły te gry, jak były wspaniałe.
Z czego zasłynęły. I tu chcę wspomnieć trochę o Quantic Dream Studio. Jakie jest wspaniałe, no. Ci, którzy z was mają albo Xboxa, PlayStation trzy, komputer, albo jakiego laptopa.
Uh-oh, Sam looks like she's sulking.
Sam się nazywa, o.
And I know what's bothering her.
To polecam wam każdą, i lubicie takie zagadki, to polecam grę Quantic Dream Studio. Jest na bazie takiej film, to jest taki film, można powiedzieć. To nie ma coś takiego... Kurde. Ja zawsze muszę zapomnieć. Nie mogę się ubrać. Tak. Sam. Nie, nie. Może coś trzeba z Karlą zrobić. O, trzeba się kawy napić. O!
Go back to bed, Sam.
Tak.
You're gonna catch a death of cold like that.
I'm not cold.
Oh, look, Sam, please don't start. I got no intention of dying today.
Mm. Mm.
I'm sick of living in fear like this.
Mm. Tu już wszystko zależy od gracza.
Every morning I'm, I'm terrified that something's gonna happen to you.
Jeżeli zależy nam o tym, żeby Tyler był, miał rodzinę, by miał szczęśliwe życie, to mówmy czule, to on nie będzie się stresować.
I know how it feels, Sam. You just need some time, that's all. I don't like to see it like this, you know that.
Jeżeli natomiast będziemy do,
Well, what if you quit? We could move to Kelowna and take over my parents' store.
i do dziewczyny nie mówić, będziemy zdenerwowani, że czyś ty zwariowała, la la la.
We'd have a normal life. We could have a baby.
Przekonujemy się.
I'm just not made for that kind of life, Sam. I've been around too much violence all my life to go live some kind of normal life like that.
O, dobry wybór. To on będzie zadowolony.
I know you love me, so try to understand me, too.
Yy, to jest bardzo przydatne. Natomiast yy, możemy ich skłócić, oczywiście. Ale ja tego nie zrobię. Ponieważ wtedy Tyler się zestresuje, gdy postać jest kompletnie zestresowana. Siada w kącie. Są też inne powody, na, dla którego postać może usiąść w kącie. U Carly jest jeden moment. Są rzeczy, w których trzeba... Dobra, nie powiem, że coś takiego mi się podoba w grach. Takie sceny miłosne. Ale to jest już cała logika Quantic Dream Studio, to gracz zdecyduje. Postać nie może umrzeć, nie może zostać schwytana jak w takiej grze, innej grze Quantic Dream Studio Heavy Rain. A natomiast...
Hi, Tyler. Oh, uh, Carla's looking for you.
Yeah, I know. So, you ready for retirement?
Farheneit jest grą, w której zależy tylko od wyboru.
Yeah, I'm working.
Czyli musimy wszystko dobrze wybrać. Yy, co na przykład? Będziemy robić portret pamięciowy raz. Albo nie. To jest też fajne w grach Quantic Dream Studio. Można zrobić tak kamerki, że jakby to było reżyserowane. Widzicie, że tak, jakiś hardcore koksu.
What's up, Frank?
Nie odzywa się, nie odzywa się, nie odzywa się.
Hey, Tyler, what do you know?
Kur...
Just the guy I was looking for.
Oh, shit.
No i tylko stresuje menda.
You remember that hundred bucks I loaned you about six months ago?
No idź sobie, idź.
I'd really like you to get that back to me as soon as possible.
A kysz, a kysz. No i można, można go pan ten krzywy ryj.
Like maybe now, for example.
Jeffrey, do you believe in our Lord Jesus Christ? Because he believes And way up in the clouds, he's telling you, money has no value, Jeffrey.
A nieźle, wybrałem mu kazanie. Wybrał się samo kazanie, no ja nie wybrałem.
The only thing that really matters is love, man.
That's real funny, Tyler. Now give me my hundred bucks before I get really pissed.
Nie, no bo... Nie chcę. Odwlekaj.
Okay, okay, just give me a little more time. I'll see what I can do.
Forget about it. I want my money now.
Yo, let me make you a deal. I'll play you a game of ball for your hundred bucks.
Najbardziej męcząca
If you win, I'll give you two hundred bucks right there.
scenka w życiu.
But if you lose, we cool.
You'll give me two hundred bucks if I win.
You got my word, man.
All right, you're on. But don't even think about not paying me if you lose, because that...
No idź sobie.
Don't worry, Jeffrey.
Ciota na sobie pierścionki zakłada.
I'll come by and see you when I get five minutes.
Mąż ci kupił? Nie mówię o Tylerze. Tyler Miles. Ja w tym rozdziale dopiero się przekonałem, jak on ma na imię.
The waitress hasn't come in yet?
She won't be long. Garrett got the lab results. Shall we go?
Kawy się trzeba było napić, jak musiałem wychodzić karną.
All right, let me hang up my coat. I'll be right with you.
Okay. See you in a minute.
On tu się przez minutę rozgości. Zdejmij ubranko. Usiądź przy kąpie. Dobra, szybko. Co tu mam roz... Dobra. Nie to. No fuck. No. Dobra. Nie będę reszty przeglądać.
No widzimy, że jest tam Carla Valenti. Więc w tym odcinku chyba za dużo mówiłem o Quantic Dream Studio. Że niby to jest studio takie, uuu, fajnie. Jaka fajna filmowa sprawa.
So, what do you want to start with?
Że wszystko to zależy od decyzji gracza, nie to jak... A powiedzmy kabinie.
What about the pool of blood in the stall?
You're not going to believe this. The blood wasn't from the victim, it was from the killer.
What was he doing bleeding in the stall?
I have absolutely no idea.
What did you find on the knife?
Got some good prints off it. They matched those found on the fork and glass on the suspect's table.
Aha. Zawsze kiedy mówiłem o nożu, a dziś powiedziałem o kabinie.
So, the murderer was definitely out back.
Myślałem, że powie, że to Lucasa, krew Lucasa
Anything on the blade?
I'm getting to that.
Kane'a.
We definitely had blood from the victim, but the weird thing is we also found blood from the killer.
To proszę. Eee, jak ja nie lubię tej paplaniny w tej grze.
Frank found a book on